Ach, dobry dzień od rozpoczęcia herbaty. Ach. Ach, dobry czas na przerwę. Co tu robi światło? O, tak. Słońce świeci dobrze. Się kręci, ale się kręci. Wow. Wow, wow. Może zro... Słońce robi Pedro, Pedro. Pedro, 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 Pedro. O, to wy. Hello. Fajnie by sobie zrobić przerwę na herbatę, co? Napijcie się herbaty. Jeśli macie, to se robimy. Że Patryk nie ma na razie detektywów, bo, mu, bo już na razie nie lecą, więc ja se wypiję. Dobre, dobre, że aż mi się froble. E!
Siema.
Łe, jak się nazywasz? Fercia. Aha, dzień dobry, proszę panią. Po co pani tutaj robi, jeśli ja piję z widzami herbatę? Pani chce nam przerywać. Wiem, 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 wiem o co chodzi. Niech pani stoi, może, może pani sobie pójść? O, szkoda, że dzisiaj nie mogę wystąpić. Bo tak samo jak program śniadaniowy. O, Patryk, chodź na przerwę herbatową. Przepraszam cię, ale mam przerwę sokową dzisiaj. Ech. Może nie do, może w wakacje pójdziemy do Goofy Goofera? E, no. Pierwszy raz pójdziemy do Goofy Goofera. I będzie mega dobrze. Może sprawdzę szafę. No, sprawdź. Hmm. O, no tak. Ach. Lubię herbaty. Są zawsze dobrze. A! Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Nic nie patrzyliście. Ach. Takie ciężkie życie, Patryk. Bez nikogo. Tam nie ma żadnej... Nie mam żadnych przyjaciół, tylko ciebie. A!
Puch. No i nie wiem, co mam robić. Piję ciągle herbatę przez swój sen. E, bo ja lubię herbatę pić. No ja mam przerwę słuchową, a ty herbatową. Ja mam... Ja tylko mam ciebie z pluszaków jako... I na pewno jak będzie pan Krab, to i będzie praca nowa! Jaka? Ja... Ja... Przepraszamy za usterki. Chodziło mi... Nie... Ach, koniec. Napiję się. Ostatni raz idę. Koniec przerwy. No to spadam, Patryk. Nara. Nara. Ech, zostawił herbatę. Więc? Nie wiem, co mam robić. Dawaj, Pedro, Pedro, Pedro! Nie ma Pedro! Koniec przerwy. To szkoda!